Cześć! Dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was filmik. Będzie to króciutki filmik, haul zakupowy. Będą to ubrania z Ciucholandów. Ja bardzo lubię chodzić w soboty do takich sklepów, ponieważ w większości sklepów wydaje mi się, że w soboty są większe promocje. Na przykład tutaj w sklepach, które ja mam niedaleko siebie, jest minus 50% w sobotę. Także jak na ceny, jakie tam są normalnie, minus 50% to w ogóle już tak jak prawie darmo <laughs> kupujemy te ciuchy, więc no dobra, no to może zacznę. Pierwsze to jest taki sweter, taki, zaraz pokażę, on jest trochę większy. Ja lubię takie obszerniejsze swetry, nie będę wiadomo chodziła w nim do pracy ani nic, bo tak wygląda, ale to jest sweter do domu, kupiłam go za 6 zł. Jest obszerny, jest fajny do leginsów, także jest Nexta jest. Tutaj ma takiego kota, więc wygląda strasznie duży jest. Ale ja lubię takie sweterki. On ma tutaj taki ogon na rękawie, nie wiem jak to widać. Także bardzo mi się podoba. Do leginsów bardzo fajny sweterek. Jest obszerny, ale ja lubię takie rzeczy. Jeżeli chodzi o chodzenie takie po domu, to najczęściej zakładam leginsy i właśnie jakiś większy sweter, żeby było wygodnie. Druga rzecz to będzie sukienka, którą wypatrzyłam. Kosztowała normalnie 15 zł, więc po tej przecenie 50% było 7,50. Naprawdę fajna i St. Michel, nie wiem nawet jaka to firma, jest dość duża, więc chyba po prostu będę ją, tu jest taki pasek, zaraz pokażę. Rozmiar jest 18, ale jest dość duża, więc albo raczej nie opłaca mi się jej zwężać. To jest taka zwykła sukienka, wiecie, na lato, trochę prześwitująca ona tu jest. Nie wiem jak tam z pokazywaniem dalej, oj, przepraszam. Dobra, ta sukienka jest dość duża, no ale zobaczymy, albo po prostu zobaczymy jak ten pasek będzie działał. Tu jest taki pasek w pasie, ona jest ściągana i tutaj taka zwyczajna, prosta sukienka. Bardzo mi się spodobała, no i za 7,50, no żal było mi nie wziąć jej naprawdę. Właśnie lubię chodzić, jak są te przeceny i nie lubię, bo wtedy, a dobra, 50% taniej, a dobra, wezmę to, wezmę tamto. Kolejna <laughs> to będzie taka bluzeczka na lato, ale spodobało mi się, tutaj ma takie, jest trochę pognieciona, bo ja ją wyjęłam z pralki niedawno, więc może pokażę. No trudno, będzie pognieciona. To jest przód, może tak zrobię, nie, dobra. Może zrobię tak, żeby, to jest, tak wygląda, tu jest, tył wygląda tak, ona ma tutaj taką dziurę tak jakby w tyle, a to jest przód, nie wiem czy dobrze ją widać, pewnie nie. Ale to chodzi o to, że ona tutaj ma takie wycięcie.
No mi się spodobała, w każdym razie tak wygląda na plecach. Fajna. Też nie pamiętam dokładnie ile, jakieś grosze. Kolejna bluzka to strasznie lubię. Bardzo nie lubię tych troczków, zawsze wszystkie obpinam. To jest też szeroka bluzka, to jest taka w takim typie nietoperza, tylko że ona jest z boku tutaj rozcięta. Zupełnie tak jakby do samego końca jest rozcięta. Ja już taką kiedyś podobną kupiłam. Ona była w kolorze czarnym. I pamiętam, że poprosiłam mamę, ona mi tutaj zszyła. Zszyła i te rękawki były fajne i naprawdę fajne na jakąś imprezę. Taka bluzeczka, więc myślałam sobie, a niebieska wezmę, oczywiście minus 50% mnie skusiło. Kolejna rzecz to będzie bluzka typu panterka. Ostatnio <laughs> bardzo, bardzo jestem zafascynowana panterkami, więc jak wszystko, co ma ciapki, to wszystko, co ma ciapki, to zaraz u mnie ląduje. I jest to taki trochę, nie wiem, czy będzie tu widać, ona jest taka w typie gorsetu. Tak? Tak, taka gorsetowa. Mi się podobała w każdym razie, no zobaczymy. Nie jest jakaś taka aż dająca po oczach. Kolejna rzecz to będą spodnie. Spodnie w kolorze fioletu. Spodobało mi się oczywiście mój wzór panterki, więc pomyślałam, a wezmę. Widać tą panterkę tutaj, tak. To są takie zwykłe nogawki. Żadne jakieś udziwnione spodnie, tylko po prostu ten kolor jest taki, jaki jest. Ten kolor taki, jaki jest, to jest fiolet. No fajnie, mi się, znaczy pomyślałam, że fajnie będzie. Na przykład wymyśliłam, że fajnie było ją zostawić z jeansową koszulą w ciemniejszym kolorze. Mam taką dłuższą koszulę troszkę, więc założę do tego i będzie ciemniejsza ta jeansowa koszula do tych. Wydaje mi się, że będzie ok. Kolejna to taka letnia bluzka. Ja lubię, no jak już wspominałam, lubię takie szersze rzeczy. To jest taka bluzeczka. Tutaj ma szerokie rękawy, więc ona jest typowo na lato. I to jest z New Looka. Rozmiar 10, o dziwo, mimo że jest taka duża, myślałam, że ona ma 16 co najmniej rozmiar, ale to jest rozmiar 10. Kolejna bluzka również w kolorze białym i to jest z H&M-u. I to jest S-ka, a też jest dość duża, więc no te rozmiary są dość dziwne, trzeba po prostu. Taka zwykła biała koszulka. I chyba 2 złote za nią zapłaciłam, więc no cóż, wzięłam, musiałam wziąć. Kolejna bluzka, wiem, że jest trochę podniszczona z przodu, ale strasznie mi się spodobała i sobie pomyślałam, że wezmę ją, żeby chodzić po domu. Wygląda ona... Te metki mnie denerwują. Wygląda ona mniej więcej tak. Jest dość nie jest jakaś strasznie, mimo że tu jest szeroka, to ona jest taka krótka. Rozmiar jest 14. Ale na pewno widzę, że tutaj ten dekolt jest taki, że będzie spadało na ramię. Ja lubię takie bluzki. No i tak pomyślałam sobie po domu. Ja wiem, że tutaj ten piesek na tym, nie, króliczek, <laughs> przepraszam, jest zniszczony, ale no zobaczymy, no wzięłam, bo mi się spodobała i tyle. To się będę tłumaczyć. Dalej, no to taki sweterek zwykły, chociaż już powiem Wam szczerze, że założyłam, próbowałam go założyć, no i wiem, że gryzie. Także nie wiem, co z nim zrobię, albo oddam go komuś, komu to nie przeszkadza, albo będę próbowała zakładać coś pod spód. Nie jest jakiś super ekstra. Zwykły sweterek taki. Tak myślałam, że będzie gryzł. Ale wiecie, no kupiłam, no bo promocja była, nie? Wiadomo. Dalej, kolejna bluzka. No ja lubię takie rzeczy. Zaraz zobaczycie, dlaczego się uśmiecham. To jest kolejna rzecz w podobnym stylu. Też to jest rozmiar 8. No dobra. Tak to wygląda. Taka bluzeczka tutaj. O, tak. Dobra. A w ogóle wiecie, co nie zauważyłam wcześniej, tu ma takie małe jabłuszko. Ostatnia, nie, jeszcze nie ostatnia. Też kolejna szeroka bluzka, tylko to jest już duży rozmiar, ale pomyślałam, że na lato do jakichś krótkich spodenek będzie idealna, bo ja mam jedną zasadę, jeżeli chodzi o ubranie. Jeżeli zakładam jakiś dopasowany dół, to góra musi być szersza. Na odwrót oczywiście, jeżeli szerszy dół, to musi być góra dopasowana i no, a poza tym lubię takie szersze bluzki zestawiać z takimi bardziej dopasowanymi spódnicami czy spodniami. Taka zwykła, ona jest troszkę prześwitująca, więc na pewno na lato. Ale mi się podobała bardzo. Już mam nawet pomysł, jak ją zestawić, także no to wszystko. Aha, no i jeszcze jedna moja zdobycz, to w ogóle jestem dumna, bo ja uwielbiam kupować w takich sklepach torebki. Zawsze jak gdzieś wchodzę, to od razu idę zobaczyć, przepraszam. Idę zobaczyć, czy nie ma gdzieś torebek. No bo często można naprawdę fajne perełki znaleźć. Kiedyś kupiłam taką fajną torebkę, jak to się nazywa, kopertówkę. Prawdopodobnie nigdzie jej nie wezmę. Kosztowała mi 3 czy 4 złote. Była w takim kolorze zielonym, może kiedyś pokażę. Ale była cudowna i musiałam ją mieć po prostu, więc no naprawdę jestem sroką, więc... A to jest też torebeczka, już pokazuję. Wygląda tak, taka słomiana torebeczka. Tu ma taki dłuższy paseczek. No i, aha, i tu jest takie zapięcie na takie perełki, naprawdę słodkie, fajne na lato. Pomyślałam sobie, że właśnie do jakichś jeansowych rzeczy fajnie by pasowała, czy nawet na plażę, żeby tam wziąć portfel, telefon. No zobaczymy. Bardzo mi się spodobała i mówię, no nie wiem, 4 złote za nią zapłaciłam, to chyba wszystko. A nie, przepraszam, może nawet mniej, bo to akurat było w sklepie na wagę, więc nie pamiętam dokładnie, no ale słoma jest raczej lekka, więc naprawdę no nie więcej niż 4 złote zapłaciłam. Wydaje mi się, że całkiem fajna. Wiem, że jest troszkę podniszczona, no ale Czego się spodziewamy w takich sklepach?
Ja bardzo lubię
Lubię robić zakupy w takich sklepach, bo często można znaleźć jakieś fajne rzeczy. Naprawdę już kupiłam gro sukienek, gro fajnych rzeczy, które no, nie kupiłabym normalnie, bo myślę, a za drogo, może, no a tutaj wiecie, 4-6 zł to żadne pieniądze, a można fajnie, fajnie się ubrać. Wydaje mi się, że wydałam na to wszystko około 70 zł, więc to jest cena takiej normalnej jednej bluzki z normalnego sklepu. Ja bardzo lubię robić takie zakupy i wiem, że wiele osób nie lubi, bo myśli, ojejku, ktoś to kiedyś nosił. No ja tak nie myślę. Uważam, że jak się wybierze, tak samo idziesz do sklepu, zakładasz te ciuchy, a ktoś to przymierzał, no i to jest to samo, tak? Wybierzesz i masz. A bardzo lubię też kupować w takich sklepach, dlatego że te ciuchy są już po praniu, czyli wiem, jak będą wyglądały po praniu. Bo wiecie, kupujesz ciuch, bierzesz i potem się okazuje, że to nie jest już ten ciuch, który był wart 70 zł wcześniej. No i jeszcze jedna rzecz, jeden plus kupowania w takich sklepach, jak przynajmniej dla mnie, to jest taki, że jak kupuję to za 3 zł, to nie martwię, że mi się zaplami, zabrudzi, rozedrze, czy cokolwiek innego się z tym stanie, nawet jeżeli upiorę, a mi zafarbuje, to już nie będę płakała, tak? I to wszystko na dzisiaj. Filmik dość krótki, mam nadzieję, że się podobał. Zapraszam do następnych filmików i pozdrawiam. Pa!